Gestor nexo Pro. Mailowe potwierdzenie dodania nowego zgłoszenia online. Firmy obsługujące serwis w gestorze nexo Pro, które korzystają z możliwości zgłaszania napraw przez formularz W W W, mogą aktywować automatyczne powiadomienia o dodaniu nowego zgłoszenia serwisowego. Wystarczy w parametrach zleceń online aktywować opcję Wysyłaj powiadomienia e-mail po dodaniu nowego zgłoszenia serwisowego, co uaktywni możliwość edycji treści takiego powiadomienia. Można wprowadzić tu tekst wiadomości, która zostanie wysłana do klienta od razu po wysłaniu przez niego zgłoszenia. Po zapisaniu parametrów zleceń online mechanizm powiadomień jest już aktywny. Od tego momentu każdy, kto dokona zgłoszenia serwisowego przy pomocy formularza W W W, otrzyma natychmiastowe powiadomienie o prawidłowym dodaniu zlecenia.